Cześć, witam Was w dzisiejszym filmiku na moim kanale. Ja jestem Karolina, a w dzisiejszym filmiku spędzimy razem takiego vloga wakacyjnego w sumie. Jestem aktualnie w moim mieście. Teraz wybieram się na spotkanie z moją koleżanką. Idziemy do w sumie popularnej miejscówki, chyba w całej Polsce, czyli Manekina. Ja tam jadłam właśnie raz w życiu i to z nią też, i to też w te wakacje. Jutrzejsze plany mam takie, że idę z moimi przyjaciółkami z podstawówki, właśnie żeby tak troszeczkę zakończyć tą podstawówkę. Idziemy na piknik, a później ja idę z moją przyjaciółką do niej do domu. W sumie idę do niej na nockę, bo planowałyśmy zrobić podwójną nockę, tak jak w tamte wakacje, ale ja mam remont w pokoju i po prostu, no u mnie by ta nocka nie wypaliła. Właśnie postanowiłam, że dobra, nagram jakiegoś takiego po prostu luźnego, wakacyjnego vloga, bo naprawdę ja dawno nie nagrywałam takiego luźnego, wakacyjnego vloga, a to by się jednak przydało, co nie? No bo come on, no mamy wakacje. Ja też właśnie bardzo chciałam nadrobić tego YouTube'a i ogólnie nagrywanie. No na razie to mam jednego vloga z Irlandii. Jeżeli jeszcze tego nie widzieliście, to oczywiście Was odsyłam tam.
What if I'm not good enough? Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet. And
Jestem już w domu, generalnie byłam z moją koleżanką Julką w Manekinie. Później poszłyśmy do Rossmanna. Tylko nie przemyślałam tego, że wiecie co, może jak jestem w tym Rossmannie i są aktualnie fajne promocje, no to kupię właśnie, wiecie, jakieś rzeczy też na wyjazd, czy coś w tym stylu. I no niestety tego nie przemyślałam i nie wzięłam ze sobą żadnej torebki materiałowej albo jakiejś po prostu większej torby. W tym pierwszym Rossmannie kupiłam tylko plasterki na pryszcze, już wam pokazuję jakie. Takie o! I właśnie ja je odkryłam dzięki mojej koleżance ze szkoły, bo mi właśnie je poleciła bardzo i powiedziała, że są fajne i faktycznie są mega fajne. A na promocji kosztują około 6-5 zł, więc sądzę, że się opłaca naprawdę. Kupiłam jeszcze do przetestowania te takie bardzo popularne, bo słyszałam właśnie o nich też bardzo dobre opinie, ale jakoś nie umiałam się do nich przekonać, przez to właśnie, że na nie był taki hype. Uznałam, że dobra, kupię i zobaczę, skoro są też na promocji. I oprócz tego właśnie w tym pierwszym Rossmannie jeszcze kupiłam taki fixer do twarzy z Wibo. I jedyne, co przekonało mnie, żeby go wziąć, no to to, że właśnie on jest Aqua Grip, no czyli powinien być wodoodporny, co nie? I no to, że ja właśnie za niedługo lecę na wakacje, gdzie będę się dużo pewnie kąpać. I później poszłam do kolejnego Rossmanna, właśnie tego bliżej mojego domu, bo wracałam sobie autobusem. Uznałam, dobra, wysiądę parę przystanków wcześniej po prostu do tego Rossmanna. Umówiłam z moją sąsiadką, że ona podejdzie też do tego Rossmanna, weźmie mi torbę taką materiałową, żebym, wiecie, mogła kupić jakieś inne rzeczy. Właśnie się spotkałyśmy pod tym Rossmannem, byłam jeszcze w tym drugim Rossmannie i po prostu naprawdę, jak ja w sumie nie potrzebowałam za bardzo nic z tego Rossmanna do makijażu, tak dużo rzeczy, wiecie, do jakiejś pielęgnacji, czy po prostu, nie wiem, wiecie, jakichś takich podstawowych kosmetyków mi się pokończyło. Kupiłam sobie tą odżywkę z Elseve, w sensie z L'Oreala. To już będzie chyba moje czwarte opakowanie jej, ona jest super. Do włosów jeszcze kupiłam taki olejek z Onibio na końcówki. Ja też go miałam teraz i w sumie nie wiem, czy on mi coś daje. Ciężko jest określić, bo ja mam końcówki akurat bardzo, bardzo słabe. Cały czas mi się rozdwajają tak naprawdę, wiecie, świeżo wyjdę od fryzjera po obcięciu końcówek i już kolejne znowu po prostu Mam mega porozdwajane. Kupiłam jeszcze tą piankę do mycia twarzy z Ziai i powiem wam, że ja nie wiem w sumie, czy ona coś daje, czy nie, ale przynajmniej fajnie faktycznie oczyszcza tą twarz, więc być może coś daje, ale nie wiem, czy ona działa coś na trądzik. Mam skórę trądzikową, ale no u mnie ciężko bardzo zobaczyć, czy jakikolwiek kosmetyk coś daje. Tak naprawdę moja cera się nie polepsza, ewentualnie pogarsza, po czym znowu wraca do tego samego stanu, w którym była.
Reminiscing the good old
Cześć, witam Was w drugim dniu nagrywania tego vloga. Generalnie dzisiaj spałam u mojej babci, no i właśnie jakby z dzisiaj na jutro będę spała u Amelki. Generalnie no miałyśmy plan, żeby pójść w czwórkę, ja, Amelka i jeszcze dwie moje przyjaciółki z podstawówki, iść na piknik, żeby tak, wiecie, zakończyć podstawówkę. Ale niestety dziewczyny się wysypały, więc zostałam tylko ja z Amelką i uznałyśmy, że pojedziemy sobie do galerii handlowej. No i później po prostu pojadę do Amelki na noc.
I'm not good enough. Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called every.
Jesteśmy z Amelką w TK Maxx. Są mega fajne wyprzedaże teraz. Wczoraj byłam w Rossmannie i wchodzę i nagle są promocje. Miałam takie, yo, nie no, były promocje w Rossmannie? Nie no, w sensie wiem, że są promocje w Rossmannie, ale akurat wczoraj były promocje na wszystko, co akurat potrzebowałam, więc widzicie, no. Biorę taką zwykłą spódniczkę czarną, tak o, ona się prezentuje. I jest mega fajnie, bo za 13 zł. Yo, jakby kto by tego nie brał. Ostatnią rzeczą, którą biorę, to jest taka koszulka. I generalnie to jest do mnie niepodobne, no bo wiecie, ja zazwyczaj nie noszę kolorów, a tym bardziej nie noszę białego. Ale uznałam, że dobra, wezmę. Biorę te leginsy,
Bo potrzebowałam leginsów i są one zwykłe czarne. I są tutaj obcisłe.
Według mnie Amelka mega ładnie wygląda w leginsach, więc nie wiem, czemu ty ich nie nosisz na co dzień. Tak jakby, nie, naprawdę, ja bym je nosiła. Razem z Amelką będziemy robić teraz bangerów. Tak one wyglądają.
Tak. I mają bardzo ładny design. I chcę powiedzieć, że zawsze design tych napoi Bambi jest ładny. Mają spinę.
Tak, dobra, pokażmy. Tu mamy Goat Aura. Nie mam pojęcia, z czego to jest, ale no w sumie jesteś słodki, to jest Iryly.
To jest brainrot z TikToka.
Mam tutaj torbę w panterkę, więc jakby wpasowuje się w temat napoi i w Bam.
Panterka Bambi, tak. Vibe, tak.
Najpierw testujemy Fruit Chef. Fruit Chef.
Fruit Chef. Ogólnie
Fruit Chef. Yo.
wygląda spoko. I on ma napis Gold.
Goat Aura.
Więc mi się wydaje, że on będzie lepszy, bo tamten bubblegum jest podejrzany. Jak on smakuje?
Okej, ja nic nie mówię. Teraz ty skosztuj. No.
On smakuje jak orężada Helena.
Ej, on mi daje vibe Tymbarka arbuz. O, dobra. Dobra, ej, szczerze też nie wiem, jak mam określić ten smak.
Według mnie to jest bardzo chemiczne, a według mnie...
Ale jest dobre. Ale no jest chemiczne, ale jest dobre. Bo ja myślałam, że to będzie takie nie do przełknięcia, a jest git. Ale jestem team ten.
Ja też jestem team ten o.
Ten oceniam 10 na 10, bo serio jest dobry. A ten takie 6,5 na 10.
Ja bym dała 5 na 10 temu, a temu 9 na 10.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I